Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, przeżywamy dzisiaj tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego. Tak jak gromadzili się przed dwoma tysiącami lat uczniowie, by zgłębiać tę radosną tajemnicę Boga żywego. Tak jak w latach dzieciństwa narodowego przed tysiącem lat na polskiej ziemi, podobnie w naszych domach rodzinnych przypominamy sobie nasze dzieciństwo, naszą młodość, z jaką gorliwością przeżywaliśmy święte Triduum Paschalne, jak adorowaliśmy przy grobie Pańskim Pana Jezusa, jak świętowaliśmy Wielkanoc. Wszystko to jest obecne w nas, tu i teraz, dzisiaj, bo pośród nas jest Chrystus Pan, ten, który umarł na krzyżu, by odkupić ludzkość, dać życie wieczne wszystkim, którzy tego pragną. Poranek wielkanocny, objawiając swoją potęgę, pokonując śmierć, przynosząc życie, mówiąc: ufajcie, jam zwyciężył świat. Zmartwychwstanie Pańskie to fundament naszej wiary, Cała nasza wiara opiera się na fakcie zmartwychwstania. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna byłaby nasza wiara i dodaje święty Paweł, próżne nasze przepowiadanie. Tamto wydarzenie sięga dzisiaj po dwóch tysiącach lat nas wszystkich. Mistycy mówią, że na dnie naszej duszy Bóg się zakorzenił, powstało tam nowe, zmartwychwstałe życie, które nas dźwiga ku szczytom. I kto pozwoli temu życiu rozwinąć się w pełni, raduje się przemianą wewnętrzną, staje się doskonałym, świętym, bo pozwolił Bogu wziąć siebie w posiadanie. Taki człowiek inspiruje innych do dążenia ku szczytom duchowości. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, jak słyszeliśmy w odczytanej przed chwilą Ewangelii Świętej, do grobu przybiegła Maria Magdalena. Czy od razu wiedziała, co się dzieje, jakie to jest wydarzenie? Pewnie nie. Pobiegła, by przywołać apostołów, a gdy oni przyszli do grobu, czy już wiedzieli, że to właśnie się wydarzyło? Pewnie dopiero docierała do nich ta wieść, to, co Chrystus Pan zapowiadał, że powstanie z martwych. Nabierali odwagi, nabierali siły, by głosić wieść o zmartwychwstaniu Pańskim, by dawać świadectwo temu, co sami zobaczyli, co przeżyli. I jak wiemy, tym świadectwem my dzisiaj żyjemy. Oni dali swoje życie, ponieśli śmierć męczeńską, aby świadczyć w ten sposób o zmartwychwstałym Panu. Nie brakuje dzisiaj na świecie takich ludzi. Dzisiaj, gdy stajemy wobec tej tajemnicy, na usta cisną się nam słowa zmartwychwstałego: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, to znaczy nie bójcie się nawet najgroźniejszej, nieuleczalnej choroby, która niszczy doczesne życie. Nie bójcie się starości, która czyni człowieka słabym, niedołężnym. Nie bójcie się tego wszystkiego, co niszczy ciało. To prawda, że ból i cierpienie stanowią ciężki krzyż i człowiek się przed nim wzdryga, ale utrapień tego życia nie da się porównać do chwały, która nas czeka w życiu przyszłym. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, Gdy mówimy, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, to myślami jesteśmy z naszymi braćmi i siostrami na Ukrainie. Tam jest wojna, tam giną ludzie. Modlitwa różańcowa uratowała wiarę w Ukrainie w czasach komunizmu. Także dziś wierzymy, że Maryja zatrzyma wojnę, mówi ksiądz Stanisław Firut, który od trzydziestu lat peregrynuje po tym kraju z figurą Matki Bożej Fatimskiej. Sanktuarium, które miało być wotum wdzięczności Bogu za ocalenie wiary na tej ziemi, zaczęto budować w Dowbyszczu. Z Żytomierza figura Matki Bożej była niesiona na ramionach wiernych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. To była chyba pierwsza manifestacja religijna na tym terenie od czasów rewolucji październikowej. Ludzie wchodzili, wychodzili z domów na drogę, podchodzili, padali na kolana. Polacy i Ukraińcy, wierzący i niewierzący, starsi i młodzi, czegoś takiego nigdy nie widziano. Wiara na tym terenie przetrwała dzięki modlitwie różańcowej odmawianej w rodzinach. Wtedy się nie odczuwało, że może być wojna. Wtedy zagłoszone orędzie fatimskie groziło więzienie, wspomina ksiądz Firut. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Żytomierzu na pięć lat ciężkiego łagru skazano księdza, u którego znaleziono obrazki Matki Bożej Fatimskiej z modlitwą o nawrócenie Rosji. Jestem przekonany, mówi kapłan, że owocem poświęcenia świata Matce Bożej przez świętego Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku była odwilż, która nadeszła, pozwalając na oficjalne działanie Kościoła na tych terenach. Otworzyły się granice, zaczęli przyjeżdżać kapłani, siostry zakonne, powstały nowe świątynie, a także pojawiły się miejscowe powołania. Teraz ponownie trzeba konsekracji, ponieważ ognisty smok z Apokalipsy zażarcie walczy z niewiastą, a przez modlitwę różańcową, o którą prosi Maryja, jej serce zatriumfuje. Siostra Lucyna Grząśko Znana nam wszystkim, związana z naszą parafią, która pracuje w Kijowie w Radio Katolickim, zachęca do modlitwy przez radio, prowadzi podnoszące na duchu programy, które nazywa swoim frontem. W dniu wybuchu wojny rozgłośnie zainicjowała nowennę pompejańską w intencji pokoju. Cała Ukraina przyłączyła się do tej żarliwej modlitwy. Ksiądz Jarosław Olszewski, duszpasterz w Żytomierzu, zauważa, że w tym czasie wojny wielu ludzi wraca do sakramentów i modlitwy. Kościoły wypełniają mężczyźni, kobiety z dziećmi wyjechały. Mężczyźni zostali, by bronić ojczyzny. Modlitwa z każdym dniem się nasila, jest silniejsza od czołgów i rakiet. To, co dzieje się na Ukrainie, przypomina walkę Dawida z Goliatem, ale głęboko wierzę, że zwyciężymy, bo odczuwamy tutaj obecność i opiekę Matki Bożej. Biskup Jan Sobiła z Zaporoża tak mówi o znaczeniu poświęcenia Rosji i Ukrainy Niepokalanemu Sercu Maryi. Decyzja Ojca Świętego jest opatrznościowa. Wielka radość zapanowała w sercach wiernych. Oni czują, że w tej chwili toczy się wojna nie tylko o wolność Ukrainy, ale także Europy, a nawet całego świata, o godność chrześcijan w dzisiejszym świecie. Jeśli Rosja się nie nawróci, będzie niszczyć siebie, wszystkich sąsiadów dookoła. Taka jest po tysiąc dziewięćset, tak jak po tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Tam, gdzie wchodzi Rosja, jest śmierć, tam jest deptanie ludzkiej godności. W kulturze wschodniej ten płaszcz, który Matka Boża okrywa również nas w tym momencie, jest znakiem obecności Pana Boga przez Maryję w tym wszystkim, co się teraz dzieje, mówi ksiądz Pawelec, prosząc o modlitwę różańcową w intencji pokoju. I w naszej świątyni w tygodniu codziennie o godzinie osiemnastej gromadzimy się, odmawiając różaniec, prosząc o dar pokoju dla ludzkości. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, Chrystus Pan mówi: każdy, kto żyje i wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Nie bójcie się. Równocześnie Chrystus Pan, zwracając się do nas słowami: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, mówi: nie bójcie się ludzi, którzy was dręczą, którzy was maltretują, odbierają wam wolność i życie. Nie bójcie się, ja również byłem w ich rękach, a oto jestem wolny i już nic mi nie mogą uczynić, nie potrafią nic. Nie bójcie się tych, którzy Prześladują wielkie wartości, którzy niszczą prawdę, sprawiedliwość, którzy ograniczają wolność, którzy w miejsce miłości próbują rozsiewać nienawiść. Nie bójcie się, bo te wielkie wartości, chociażby były nie wiadomo jak głęboko przez nich zagrzebane w ziemi, chociażby były przywalone bardzo ciężkim kamieniem i opieczętowane urzędowymi pieczęciami, chociażby ich pilnowano, to i tak zmartwychwstaną. Prawda, wolność, sprawiedliwość, miłość są wieczne. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, i wreszcie Chrystus Pan powiada: nie bójcie się szatana, książę tego świata, który krąży, szukając kogo by pożreć, został przeze mnie osądzony. Nie ma takiego grzechu i nie ma takiego nałogu, z którego by przy pomocy zmartwychwstałego Pana nie dałoby się wyjść, nie dałoby się człowieka uwolnić, by mógł żyć w szczęściu wiecznym. Nie bójcie się, dobro jest mocniejsze od zła, łaska od grzechu, wolność mocniejsza od niewoli, życie mocniejsze od śmierci. To jest wielka prawda, której świadectwo daje Pan Jezus w dniu dzisiejszym. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, ale istnieje jeden warunek, jakby trudność. Tej prawdy nie da się poznać przy pomocy rozumu, bo rozum nam ciągle powiada, że zło jest mocniejsze od dobra, że nienawiść jest mocniejsza od miłości, że śmierć niszczy życie. Tę prawdę można poznać tylko i wyłącznie przy pomocy wiary. Dlatego my dzisiaj dziękujemy za ten dar wiary <clears throat> Panu Bogu, dziękujemy naszym rodzicom za to, że wychowali nas w duchu żywej, głębokiej wiary, że oto tu i teraz możemy gromadzić się i wychwalać Boga w tajemnicy zmartwychwstania. Iluż to ludzi tę wiarę w swoim życiu objawia, rodzice dzieciom. Iluż to ludzi ceni sobie wartość życia, które prowadzi do zmartwychwstania na tej drodze, która jest dopiero początkiem, bo wszystko przecież przed nami. Jak rodzice strzegą życia swoich dzieci, matka, ojciec czuwają, jak tego życia strzeże nawet za cenę własnego życia strażak, który biegnie w ogień, by kogoś uratować. Iluż to ludzi daje świadectwo tej niezłomnej wiary, broniąc ojczyzny, ratując innego człowieka.
Niedawno zmarł profesor Marian Zembala. Jego zasługą jest zmodernizowanie i wyposażenie na poziomie zgoła światowym Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu, który jest wiodącym ośrodkiem polskiej kardiologii, kardiochirurgii. Ratował ludzkie życie w Zabrzu, szkolił specjalistów dla ośrodków kardiochirurgii we Lwowie, w Łucku, w Kijowie. Człowiek głębokiej wiary, człowiek autentycznie religijny, powtarzał często: Kościół jest tak potrzebny nam w służbie zdrowia, módlcie się za służbę zdrowia. A na pogrzebie niedawno jego syn dał piękne świadectwo o ojcu. Mój ojciec, powiedział syn, był człowiekiem wiary, służył Bogu, ludziom i ojczyźnie. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, pogłębienie wiary jest przed każdym z nas. To wielkie zadanie, to ciągłe szukanie zmartwychwstałego Pana, to pragnienie spotkania z Bogiem osobowym. Wielki Dzień Zmartwychwstania jest fundamentem naszej chrześcijańskiej wiary. To dlatego można śmiało i odważnie spojrzeć w twarz swoim prześladowcom, to dlatego można spojrzeć w twarz swojej śmierci, ponieważ istnieje nowe życie, życie, które jest prawdziwym życiem, życie, wobec którego nasza ludzka egzystencja to zaledwie malutki promyk w zestawieniu ze wschodzącym słońcem. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, przywołajmy raz jeszcze słowa świętego Jana Pawła drugiego z dwudziestego szóstego marca dwutysięcznego roku, roku wielkiego jubileuszu chrześcijaństwa w Bazylice Bożego Grobu Pańskiego w Jerozolimie. Tutaj w kościele Grobu Świętego klękam przed miejscem pogrzebania go, na miejscu, gdzie go położyli. Grób jest pusty. Jest on niemym świadkiem centralnego wydarzenia ludzkiej historii, zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa wraz z apostołami i ewangelistami, wraz z Kościołem wszystkich miejsc i wszelkich, i wszelkich czasów my również niesiemy świadectwo i głosimy: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, nie ma go już więcej tutaj w grobie, już nie umiera, śmierć nad nim nie ma już władzy.